Teraz przejdziemy do tematu hurtowni. Hurtownia jest drugim etapem, ponieważ jeżeli nauczysz się na dropshippingu, a ja dropshipping na samym początku traktuję jako poznanie handlu, poznanie technik sprzedażowych, poznanie tego, co się sprzedaje produktów, rozmowy z klientem, obsługi klientów. Jeżeli w dropshippingu idzie Ci naprawdę dobrze, to jesteś przygotowany i masz kapitał po to, żeby kupić produkty z hurtowni. Jakie produkty? Najlepiej kupować te produkty, które Tobie się w dropshippingu sprzedają i wtedy szukasz albo w tej, albo w innej tych samych produktów, yy, negocjując cenę, negocjując warunki dostawy i bierzesz większą ilość za dużo tańszą cenę i bierzesz to do siebie. Nie ma co ukrywać, hurtownie dropshippingowe w większości stosują jakieś tam rabaty, stosują lepsze ceny, ale i tak nie będziesz w stanie sprzedawać przynajmniej w tych samych co oni.